I've got two new ones, and one of them's a piece of work.
Wzięliśmy dwie nowe alpaki.
We have four alpacas.
Jedna z nich jest psotna.
They're pets.
Mamy cztery osobniki.
Contessa is our elder statesman of the group, and she's limping and having trouble getting up, so we called Doctor Brenda.
Kontessa jest najstarsza. Utyka i ma problemy ze wstawaniem, więc wezwaliśmy doktor Brendę.
Hi, Sheila, how are you?
Dzień dobry.
I'm okay.
So what's going on with your alpaca today?
Co im dolega?
It's eerily similar.
Wygląda jak poprzednia.
Oh, bummer. Okay.
The last time Doctor Brenda was here, we had an alpaca with cancer and we had to put her down.
Niedawno doktor Brenda musiała uśpić alpakę chorą na nowotwór.
So I was quite concerned that maybe we have an eerily similar situation.
Martwię się, że sytuacja jest podobna.
Hi there, sweetie. How are you?
Jak się masz, kochanie?
Contessa is such a sweetie that, you know, I don't wanna lose her.
Kontessa jest tak słodka, że nie chcę jej stracić.
So this is Contessa.
To właśnie ona.
Okay.
She's twelve, and you can see that back left.
Ma dwanaście lat. Chodzi o lewą tylną nogę.
I touched that leg and she growled.
Zawarczała, kiedy ją dotknęłam.
And so she's in a lot of pain.
Musi bardzo cierpieć.
Contessa's a very nice alpaca.
Kontessa jest bardzo miłą alpaką,
Hey, girl.
Easy, Mom, but she doesn't really like me touching her.
ale nie chcę, żebym ją dotykała.
Hang on here, sweetie. I know, I know.
Może pluć.
She might push.
Yep.
Samica prycha i szykuje się do plucia.
All right.
She's snorting and getting ready to spit.
Alpaki bronią się plując zieloną, cuchnącą zawartością żołądka.
So that's their defense. They're gonna spit a bunch of stomach contents, so it will be green, smelly, gross,
Wymiocinami.
you know, alpaca vomit, basically. Okay. You can feel and or hear her bones kind of clicking.
Czuję i słyszę przesuwające się kości.
Oh.
Będziemy pracować szybko, zanim pacjentka zmieni zdanie i zrobi się agresywniejsza.
We're just gonna work fast before Contessa changes her mind and gets more violent. Easy, Mom. Easy, easy. You're all right. I know.
Spokojnie.
Okay. All right.
Puśćmy ją.
So we're gonna let her up. Some of the other swellings we had with your previous alpaca that we were really concerned about, that is not happening with this particular one today,
U poprzedniego osobnika mieliśmy niepokojące obrzęki. Tu ich nie stwierdzam.
Okay.
which is good.
Yeah.
Yes, 'cause I don't find anything hot, swollen, fractured.
Nie znajduję nic gorącego, spuchniętego, złamanego.
Mostly what I'm feeling or hearing is some bony complaints as she moves.
Wyczuwam jedynie stare kości.
She's lost some of the cushioning that protects the bones, makes the joint swim a little bit.
Straciła warstwę ochronną ułatwiającą ruch w stawach.
You can kind of feel and hear the rub of bones on bone.
Słychać i czuć, jak kości ocierają się o siebie.
Like arthritis?
Jak artretyzm?
Like arthritis, yeah, you can just kind of hear some of these tendons and joints.
Tak, słyszę ruch ścięgien i stawów.
So she's got some joint problems related to her age.
Jej problemy związane są z wiekiem.
Okay, so she's just an old gal getting older.
Jest starzejącą się damą.
Yeah, yeah. <laughs> But what I would do is some pain management, uh, for her and see if that makes her more comfortable and gets her around and reduces whatever inflammation.
Zastosowałabym leki przeciwbólowe. To pomoże zmniejszyć stan zapalny.
We'll prescribe pain medication for her that she can take daily, or she can have it on an as-needed basis.
Przepiszę jej leki, które można stosować codziennie albo doraźnie.
I'm relieved that it's not cancer.
Ulżyło mi, że to nie rak.
Oh, like, you know, I'm like a mother hen, you know?
Jestem jak nadopiekuńcza matka.
<laughs> It's like, huh.
So I'm gonna call that in.
Jedna dawka dziennie.
It's a once-a-day dose.
We'll do everything we can to keep her comfortable, and I know that that will help her.
Zrobimy wszystko, żeby zapewnić jej komfort. Wiem, że to jej pomoże.